Co to jakaś nowa gra zawierająca miecze, bloki, uniki, parowanie? Pff, zaliczyłem to wszystko w dziesiątkach innych gier. Podkręćmy od razu poziom trudności na zabójczy. Dobra. Czas pokazać im, kto urodził się samu... Ła, przecież to była dosłownie pierwsza walka w grze. Co się dzieje? Nie no, tak nie może być, ja jestem na jeden cios. Dzisiaj opowiem wam o tym, jak zamieniłem symulator samuraja w prawdziwy koszmar, w którym jeden trafiony cios przeciwnika oznacza zgon. Musiałem opanować technikę, która kiedyś była absolutnie hardkorowa, a dzisiaj pojawia się w coraz większej liczbie gier. Perfekcyjne parowanie. Witajcie w szkole samurajów. Sponsorem odcinka jest KontrolFreek, producent nakładek na kontrolery dla graczy wymagających większej precyzji i wygody. Hej, z tej strony Szymon i na potrzeby tego odcinka pojechałem prosto do Japonii. Jak to, że to jest moje mieszkanie? Jest drzewko bonsai, sztuka japońska. Ludzie, przecież te lampiony mają tysiąc pięćset lat i pochodzą z ery Ikea. Miałem niedawno okazję pograć w grę Ghost of Yotei jako fan Ghost of Tsushima. Już na dzień dobry gra rzuciła mi największe możliwe wyzwanie. Wybierz poziom trudności. Oczywiście wybrałem komfortowy poziom trudności, żeby fajnie się bawić w grze. Nie czułem absolutnie żadnej presji. Ale jak to ktoś śmie sugerować, że nie wybiorę najwyższego? Co ja nie, ja nie wybiorę? Zabójczy! Byłem bardzo ciekawy, czy gra rzuci mi wyzwanie. Odpaliłem więc dosłownie pierwszą scenę z gry, w której jako szukająca zemsty najemniczka Atsu dopadamy pierwszego rzezimieszka z tak zwanej szóstki z Yotei, których musimy pokonać. Gra mówi nam wyraźnie, ten gość nie jest w dobrej formie, jest nietrzeźwy, jest późno, wszyscy są zmęczeni. To będzie prosta walka, żeby pokazać ci, jak potężną postacią kierujesz. Chwyciłem więc za rękojeść katany, yy, znaczy kontrolera i ruszyłem do boju. A, sorki, pada źle trzymałem, no oczywiście. Ta walka to nawet nie jest tutorial, co się dzieje. Okazało się, że na najwyższym poziomie trudności jedno trafienie przeciwnika, zupełnie jak w życiu, kończy to życie. Po prostu giniemy. Każde starcie stało się więc ogromnym wyzwaniem i koniecznością zachowania pełnej koncentracji, co w dobie social media nie jest takie łatwe. Ghost of Yotei to gra z otwartym światem, który eksplorujemy swobodnie, angażując się w różne wyzwania. W tle jest jakaś intryga rodzinno-geopolityczna, jest jakaś trwająca wojna, różne frakcje i tak dalej. Z naszej perspektywy najważniejsze jest jednak to, że cały czas nasza postać się rozwija i staje do walki z kolejnymi potężnymi szermierzami, żeby sprawdzać swoje umiejętności. Żebyśmy mogli zadać atak takiemu silnemu przeciwnikowi, musimy przełamać jego siłę postawy reprezentowaną przez pasek u góry ekranu. Od tego więc zacząłem moją naukę i próbę zrozumienia, dlaczego idzie mi tak źle. Od szukania silnych przeciwników, z którymi mogę skrzyżować ostrze mojej łyżki do butów. To jest stal kuta przez japońsko-szwedzkiego mistrza Ikaozo Hanzo. <clears throat> Salon w Katowicach mają też. W grze o tak silnym rodowodzie samurajskim każde takie starcie z silnym przeciwnikiem zaczyna się od pojedynku z zupełnie innej kategorii, na bardzo groźne miny.
Ale masz mordę. A przeciwnikiem, który zmusił mnie do zajrzenia w głąb siebie i zastanowienia się nad sensem istnienia, jest niejaki Soma, nazwany tak po grze Soma, która też skłania do autorefleksji i trudnych tematów. Tak naprawdę to nie, to zmyśliłem, to po prostu lubię grę Soma. W walce z Somą odkryłem sekretny ekran, którego grając na niższym poziomie trudności być może nigdy nie zobaczycie. Jeżeli przeciwnik wklupie wam więcej niż kilka razy, pojawia się ekran sugerujący, żeby porzucić misję i wrócić do niej później. Chyba najlepiej uwypukla on pewne wyzwania wysokiego poziomu trudności. Soma, jak wielu innych wrogów w grze, stosuje jeden z kilku rodzajów ataków. Oczywiście poza zwykłymi ciosami, które możemy zablokować albo przed którymi możemy zrobić unik. Ma niebieskie poziome rozbłyski, czyli ataki, które możemy zablokować tylko perfekcyjnym parowaniem. Są też ataki żółte, które przeciwnicy szykują długo i które, jeżeli trafią, wytrącają nam z rąk broń. Poszczególne rodzaje tych ciosów mogą nadchodzić w różnych kombinacjach. W przypadku Somy czasem są to szybkie cięcia lewo-prawo, innym razem bardziej zaskakujące szybkie ciosy na wprost, które musimy sparować trzykrotnie w odpowiednim rytmie, a jeszcze innym razem mylący wymach w prawo, ale atak z opóźnieniem z lewej strony. Kiedy myślisz już, że wiesz, czego się spodziewać, przeciwnik nie rozpoczyna walki niebieskim atakiem, ale nagle błyskawicznym atakiem czerwonym. Reprezentowany przez czerwony krzyż, to jest nieco inny czerwony krzyż niż to, co się wam kojarzy. I nagle ten epicki pojedynek samurajów kończy się w półtorej sekundy. Jak nauczyć się pokonywać przeciwników na tak wysokim poziomie trudności? Zgłębić starożytne zwoje opisujące skomplikowane techniki walk. Trenować setki godzin na bambusie. Nie, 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 dostosować wygląd miecza. Odblokowałem nowe wzorki, ale fajne. Ale jak to, że nakładanie kolorowych rzeczy na broń realnie nie pomaga w walce? To wy nie wiecie o KontrolFreek? Jeśli macie trochę czasu, to pokażę wam, jak to wygląda. To już? Zajęło to trzy sekundy. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest KontrolFreek. Firma tworząca idealny produkt dla ludzi, którzy lubią hardkorowe wyzwania w grach. Drugim idealnym produktem dla takich graczy jest uspokajająca herbatka. Mm. KontrolFreek to najpopularniejsza marka akcesoriów na pady na świecie, znana z jakości i stylu. To przede wszystkim nakładki na drążki pada zwiększające wygodę grania i precyzję dzięki większej powierzchni i unikatowej fakturze. To trzeba poczuć, moi drodzy. To trzeba poczuć. KontrolFreek to nie tylko płaskie nakładki, ale też produkty zwiększające wysokość drążków, co zmienia jakość gry, na przykład poprawiając celność czy zakres ruchu. W ofercie KontrolFreek znajdziecie dedykowane produkty na różne platformy: Xboxa, PlayStation pięć czy Nintendo Switch. Lubisz Call of Duty? Wybierz zestaw do F P S-ów. Lubisz kopać? Wybierz edycję piłkarską. Albo Minecraftową, bo tam też jest kopanie. Podobnie jak przy dobieraniu skórek postaci i przedmiotów w grach, KontrolFreek pozwala wybrać akcesoria dopasowane do potrzeb i gustu. Wszystkie produkty są na oficjalnej licencji, więc możecie znaleźć coś dla siebie. Zacząłem korzystać z tych podkładek podczas gry i mogę powiedzieć, że gra się rzeczywiście wygodniej. To też dobra forma zabezpieczenia pada przed zniszczeniami, no i te kolory.
Sprawdźcie ofertę KontrolFreek w linku w opisie pod tym filmem. Traficie na stronę Media Expert z bogatym wyborem produktów. Chciałbym w ramach reklamy powiedzieć, że po nałożeniu tych nakładek wygrywam każde starcie, ale to jednak wymaga jeszcze trochę więcej. Żeby zaistnieć w świecie samurajów, trzeba opanować co najmniej dwie istotne techniki. Tą podstawową techniką, którą musimy opanować, jest parowanie. Najlepiej perfekcyjne, bo automatyczne parowanie zabiera najwięcej z paska postawy przeciwnika i często pozwala nam go wytrącić jednym celnym blokiem. Jeżeli chcemy, to możemy podkręcić siłę parowania, bo jest taka zbroja, która wydłuża nieznacznie moment perfekcyjnego parowania, ale uniemożliwia nam parowanie zwykłe. Drugą techniką, którą muszę opanować, to odpowiedni unik. Kiedy go stosować? Czy tylko przy ciosach czerwonych, których nie da się zablokować? Szybko odkryłem, że bardzo często przydaje się zrobienie uniku także w momentach, kiedy przeciwnik wykonuje niebieską sekwencję ciosów. Tak oto w żmudny sposób, powtarzając walkę z Somą kilkadziesiąt razy, w końcu udało mi się ją opanować i zwyciężyć. A po walce wspólnie graliśmy piosenki na klifie. Bo Ghost of Yotei to nie tylko gra o przemocy i zemście, ale także o uduchowieniu i medytacji. Kontemplujemy naturę, malując obrazy, rozmyślamy o życiu, kąpiąc się w gorących źródłach, gramy przy ognisku przepełnione smutkiem melodie i wszystko to zostało dodane do gry, żebyś mógł zachować jakąkolwiek równowagę po tym, jak dostałeś wpierdol czterdzieści osiem razy. Swoją drogą w jednym z miejsc, gdzie możemy malować krajobraz, jest rozbudowana sekwencja malowania kraba. Po pokonaniu Somy wiedziałem, że już nic mnie w grze nie zaskoczy i wtedy trafiłem na chłopa z dwoma płonącymi sierpami albo jakąś dzidą czy czymś innym. Bardzo szybko po starciu z przeciwnikiem z kataną gra zaczyna wprowadzać nowe rodzaje broni. Mamy więc tam przede wszystkim mieczyk, potem są jakby dwa mieczyki, mamy też yy, kijaszek, pra... yy, od miotły i parę innych rzeczy. Tak, jestem rekonstruktorem historycznym, znam wszystkie rodzaje broni. Umiecie, umiecie tak? Bo ja nie umiem. Ten modyfikator w postaci różnych rodzajów broni działa trochę na zasadzie papier, kamień, nożyce. To znaczy katana jest dobra przeciwko katanie, z długą bronią drzewcową najlepiej poradzą sobie dwa miecze, a kijaszek najlepiej poradzi sobie na przykład z przeciwnikiem wyposażonym w bardzo szybkie sierpy. Bossowie i mini-bossowie potrafią w trakcie walki mieszać tymi rodzajami broni, więc musimy w locie dostosować się do tych zmian. Ta ilość modyfikacji staje się więc coraz bardziej złożona. Żeby nie było, gra nie jest super hardkorowa. Są też pewne systemy pomocowe dostępne nawet na najwyższym poziomie trudności. Szybko możemy zdobyć tak zwany amulet ostatniej szansy, który pozwala dosłownie oszukać śmierć. Jeżeli mamy na stanie kulkę tak zwanej energii życiowej, która swoją drogą pozwala nam odnawiać życie, zostaniemy automatycznie uleczeni, kiedy przyjmiemy krytyczne śmiertelne obrażenia od przeciwnika. W praktyce jest to więc takie oszukanie śmierci, którego nie da się jakoś mocno nadużywać, bo szybko skończy nam się wspomniana energia duchowa. Przed wieloma kluczowymi walkami są też punkty zapisu. Są nawet takie sceny, w których przechodzimy jakiś fragment gry, walczymy, a później przechodzimy do właściwej walki. Korzystając z tych systemów pomocowych w miarę opanowałem parowanie, uniki, dostosowywanie się do różnych rodzajów oręża. Walka z jednym przeciwnikiem przestała być problematyczna. W moim umyśle ponownie zapanował błogi spokój. Znów mogłem cieszyć się tymi pięknymi widokami, na przykład tak niesamowitym obrazkiem jak to, że kiedy przesłuchiwałem jednego z pokonanych przeciwników, w tle widziałem, jak jego kompan pełznie przez malowniczą trawę, bo właśnie kona z bólu od ran, które mu zadałem. Przepiękne.
I wtedy gra rzuciła na mnie piętnastu przeciwników, mówiąc, to jest typowa sytuacja, witamy. Nasza misja w Ghost of Yotei wymaga pokonania prawdziwych legionów przeciwników. Gra lubuje się wręcz w pakowaniu nas w chaotyczne walki. Są takie momenty fabularnie w głównych misjach. Często też boss, z którym walczymy, ma jakąś swoją obstawę. Taki Ipei Czarny Proch urzędował w asyście trzech wojowników i dwóch łuczników. Bez użycia skradania, którym oczywiście w ramach tego wyzwania się brzydzę, ta walka zamienia się w bieg przez płotki, w którym omijasz zagrożenia, żeby dostać się do łuczników i jak najszybciej ich wyeliminować. Ciekawe jest natomiast to, że w takich sytuacjach czasami ubicie szefa wystarcza, bo kiedy pokonamy Ipei, jego najemnicy po prostu uciekają. Jedną z centralnych mechanik Ghost of Yotei, podobnie jak w poprzedniej grze, jest odbijanie obozów z rąk przeciwników. Odbijanie obozów z rąk przeciwników polega, uwaga, na odbijaniu obozów z rąk przeciwników. Musimy pokonać wszystkich wrogów z obozu. Tu powraca świetna mechanika rzucania wyzwania, w ramach którego możemy podejść pod ten obóz i powiedzieć: ej, Scho- schodźcie tutaj na dół, bo będziemy się bić. To znaczy można rzucić wrogom honorowe wyzwanie, w ramach którego stajemy naprzeciwko siebie, żeby prężyć muskuły. W tym dramatycznym momencie trzymamy rękę na orężu i musimy rozpocząć atak dokładnie wtedy, kiedy przeciwnik zaatakuje nas. Jeśli więc nie damy mu się zmylić jakimiś pozorowanymi atakami, możemy zyskać darmowego killa. Musicie wiedzieć, że w czytaniu mowy ciała moich przeciwników jestem mistrzem i nigdy nie zdarza mi się złapać na ich blef. Znaczy nieważne, czy się złapiemy, czy nie, potem i tak robi się kocioł. Yotei w okamgnieniu staje się chaotyczne z kilku powodów. Po pierwsze, wrogów w takich momentach może być kilku, pięciu, sześciu, ośmiu. I chociaż nigdy nie atakują oni dosłownie jednocześnie, to cały czas krążą i coś kombinują, szykują jakieś ataki, szykują się do skoku. Po drugie, pamiętacie o różnych rodzajach ataków w przypadku pojedynków z jednym przeciwnikiem? W tych walkach mają one dokładnie takie samo zastosowanie. Wszystkie te przemnożenia z walki z jednym przeciwnikiem tutaj zostają przemnożone dodatkowo. No i są też przeciwnicy dystansowi, którzy mogą znajdować się pięćdziesiąt do stu metrów od nas i kiedy ty próbujesz połapać się w tym, co się dzieje, po prostu nadlatuje strzał. I tutaj znika w pewnym sensie jeden z systemów pomocowych, o których mówiliśmy wcześniej. Przegrywając, tracimy coś istotnego, tracimy progres, bo w trakcie odbijania obozu musimy zrobić to za jednym zamachem. W obozie jest dwudziestu ośmiu przeciwników, zginąłeś na dwudziestym siódmym, sorry, zaczynamy od początku. Pierwszym instynktem, kiedy odkryłem, że gra działa w taki sposób, jest ucieczka w skradanie. Ten system skradania rozpoznacie z bardzo wielu innych gier. Możemy chować się w zaroślach, możemy robić ataki z ukrycia, eliminować ich z odległości strzałą w głowę. Czekajcie, bo jak strzelam, to ja sobie zmienię KontrolFreeka na do strzelanek, ok? Sekundę. Skradanie jest dość ciekawe, ale ma jedną zasadniczą wadę. Trwa koszmarnie długo, a kiedy na końcu tej sekwencji skradania i tak zginiesz na bossie, z którym musisz walczyć, to tracisz to wszystko i musisz powtarzać od zera. Niczym jakiś hazardowy recydywista doszedłem szybko do wniosku, że lepiej wejść od razu na bardzo wysoki poziom ryzyka, grać ostro, ale szybciej dojść do finału i wysokiej stawki i liczyć, że kapsle nie spadną ze stołu. Sorki, to jest jedna z minigierek w grze, w którą się strasznie wkręciłem. Odbijanie kapsli po stole. Można w to grać na pieniądze. Swoją drogą zabawne, że w starożytnej Japonii grali dokładnie w taką samą grę jak na polskich blokowiskach w P R L-u.
Początki mojej nauki walki z tyloma przeciwnikami w grze były więc ekstremalnie trudne. Próbowałem polować na łuczników, strzelać do przeciwników, kiedy nadbiegali, żeby ich szybko wyeliminować, ale i tak ktoś mnie dziabnął. Często początek misji szedł mi nieźle, ale kiedy nadbiegały posiłki, panikowałem. Zdruzgotany wiedziałem, że raz jeszcze muszę oddać się medytacji. Wybrałem się do pobliskiego gorącego źródła, żeby porozmyślać o życiu i o moim koniu. Myślicie czasem o swoim koniu? Ah, okąpany w grze, czyli w życiu już chyba nie muszę. Jak sobie radzić w tak trudnych sytuacjach, kiedy przeciwników jest mnóstwo i każdy z nich może zamordować cię jednym ciosem? Odpowiedź na to wszystko jest bardzo prosta. Sake. Po prostu łoisz. A tak serio, alkoholizm to nie żart. Ale w pewnym sensie w tej grze to jest żart, bo sake w grze odnawia energię duchową, która pozwala nam się leczyć. Ale kiedy pijemy sake, ekran robi się rozmazany i coraz trudniej jest nam się połapać w chaosie walki. Moim zdaniem jest to jakiś świadomy żart twórców, że dają nam napój leczący, który ma zasadniczą wadę. Ale trop korzystania z narzędzi pomocniczych okazuje się całkiem sensowny, bo w Ghost of Yotei jesteśmy najemniczką, która stosuje wszelkie możliwe taktyki. Obozem, w którym nauczyłem się stosowania różnych technik, był obóz niejakiego Muneji Łamacza Kości. Znany kręgarz, yy, moja ciocia do niego chodzi. Próby przekradania się przez ten obóz nie miały żadnego sensu, bo w finalnej walce i tak przegrywałem. Musiałem więc nauczyć się perfekcyjnej gry i korzystania z dostępnych narzędzi. W grze otrzymujemy pancerz, różne rodzaje broni i każdą z nich możemy ulepszać. Mamy też rozmaite narzędzia, które pozwalają nam kontrolować tłum. Łuki, którymi możemy ściągać przeciwników z odległości, wybuchowe bomby, czy wreszcie pył, którym możemy dmuchnąć przeciwnikowi w twarz, sprawiając, że przez moment jest podatny na ciosy. To wszystko jest sprzężone ze wspomnianą eksploracją, bo odnajdując świątynię i wykonując inne czynności wzmacniamy praktycznie każdy aspekt naszej postaci. Na przykład zwiększenie tego, ile wybuchowych bomb możemy mieć, zwiększa naszą przeżywalność w walce o trzydzieści pięć procent, sam to obliczyłem. Wspinamy się więc na góry, kłaniamy przed tymi świątyniami, przecinamy bambusy treningowe, plądrujemy skrzynie i wreszcie dochodzimy do momentu, w którym zaczynamy panować nad tym wszystkim. Tak oto stałem się duchem Yotei. Kiedyś znany reżyser William Friedkin odwiedził ogród Zen w Kyoto i doznał objawienia. Co to, jakieś kamienie otoczone morzem pograbionego piasku? Bez sensu, pomyślał w pierwszej chwili, ale później zdał sobie sprawę, że te kamienie i te morze pograbionego piasku reprezentują ludzką naturę. Chodziło oczywiście o to, że każdy z nas kocha piaska. Jego przeboje są pierwszorzędne. Ale coś w tym jest, bo żeby osiągnąć sukces w Ghost of Yotei na zabójczym poziomie trudności, trzeba osiągnąć zen, być w zgodzie z samym sobą. Jeżeli zachowamy spokój i otworzymy się na to, co gra nam prezentuje, nauczymy się ją czytać. Pomagają w tym różne elementy interfejsu, które na pierwszy rzut oka są niewidoczne. Błysk to broń na polu bitwy, którą możemy podnieść i rzucić w przeciwnika. Biała poświata w rogu to oznacza, że przeciwnik jest gdzieś poza polem widzenia i szykuje się do ataku. Czerwony X, czerwony krzyż. Dobre. Gra sygnalizuje niemalże perfekcyjnie każdy moment nadchodzącego zagrożenia. Nawet te momenty, których nie widzimy, bo kiedy na przykład strzelają do nas łucznicy, słyszymy krzyk ostrzegawczy tego łucznika.
Skierowany oczywiście do swoich pobratymców, którzy to pobratymcy schylają się, żeby uniknąć nadlatującej strzały, co daje nam kolejny sygnał. Dzięki tej wiedzy odbijanie obozów na zabójczym poziomie trudności, mimo że na początku było totalnie hardkorowe i trudne, stało się dla mnie tańcem, radością i obsesją. Dlaczego tych wrogów jest tak mało? Chcę ich więcej. Złapałem się na tym, że biegam w poszukiwaniu pozostałych niedobitków. Wyglądało to niemalże tak, jakby oni gdzieś się pochowali po rogach obozu, żeby po prostu mnie unikać. I tak oto po kilkunastu godzinach treningu w Ghost of Yotei moja taktyka wyglądała następująco. Podchodzę pod obóz i krzyczę: śmiecie z obozu, nowa szeryfka jest w mieście. Na co oni mówią: nowa szerywka? Nienawidzimy feminatywów, już po tobie! I wtedy zaczyna się samurajowanie. Pierwszego osiłka przecinasz po tym, jak nieudolnie markuje cios. Następny ginie piromanta, a później gość z kataną i łucznik. I piruecik na koniec. dziesięć punktów za styl. Nie czekając wbiegasz w kolejną grupę wrogów i miotasz w nich bombami. Szybkim blokiem rozbrajasz gościa z tarczą. Zmieniasz na włócznię i wykopujesz chłopa z ognistymi sierpami. Piach w oczy samuraja. Dokonujesz mu niezwykle dynamicznej trachotomii. Unik przed nadlatującą strzałą. Szybki pojedynek strzelecki z innym łucznikiem. Atak typu szaszłyk. Aż szkoda, że sezon na grillowanie się skończył. Nadchodzi wielki osiłek z maczugą, który atakuje tylko czerwonymi nieblokowanymi atakami. Robisz dwa uniki. Cios, cios, unik. Nie przeciągasz tego, znaczy przeciągasz, bo finalizujesz to techniką przeciągania. I kiedy skończył się ten szał zabijania, podszedłem do ostatniego przeciwnika, który przeżył, żeby go przesłuchać. W przerażeniu powiedział mi coś, czego nie spodziewałem się usłyszeć i czego nie zapomnę nigdy. Powiedział: a, to ty używasz nakładek KontrolFreek? To wszystko jasne, czemu nam tak wklupałeś? Czemu my sami o tym nie pomyśleliśmy? Co? Rozpocząłem Ghost of Yotei jak wiele innych gier, które rozpoczynam szukając wyzwania. I to wyzwanie dostałem. Gra pozwoliła mi od razu podbić poziom trudności na maksa. Czasem to wyzwanie było naprawdę trudne, bo musiałem nauczyć się różnych rytmów przeciwników, rodzajów broni. Drugim poziomem wyzwania było wejście w walkę z grupą przeciwników na tym wysokim poziomie trudności. Opanowanie chaosu walki. I to było właśnie fajne w tym eksperymencie, że ekstremalne, frustrujące wręcz wyzwanie zamieniło się z czasem w satysfakcjonującą rzeź. To są te słowa, które mówi gracz. Nie mówcie tego przy rodzinnym obiedzie. Ale trzeba tutaj przyznać, że mało która gra ma tak dobre efekty siekania, przecinania, nadcinania, podcinania. Jedyną grą, która może z tym konkurować, jest łódzki Cooking Simulator. Tym wszystkim można narzucić sobie jeszcze dodatkowe wyzwania. Mamy wspomnianą zbroję, która wymusza na nas perfekcyjne parowania. Możemy wyłączyć niektóre elementy pomocowe, jak na przykład wilka, który czasami może nas uratować w walce. Nie wiem, czy to będę robił, bo osiągnąłem już zen w Ghost of Yotei i mogę kontynuować moją podróż w kolejne regiony. To wszystko nauczyło mnie czegoś pięknego, czegoś ważnego o świecie i czegoś ważnego o graczach, którzy szukają wyzwań w grach. Pomyślałem, że zaprezentuję to w postaci piosenki, bo muzyka jest ważną częścią Ghost of Yotei. <clears throat> Okej. Mocniej, mocniej, mocniej.